Ofensywa Ukraińców jest dla Rosjan wręcz porażająca. Biorąc pod uwagę skalę i znaczenie operacyjno-strategiczne ofensywy Ukraińców, to jest ona sukcesem wręcz porażającym wobec Rosjan, ocenia analityk z firmy Rochan Consulting. Jak dodaje, trzeba teraz wziąć pod uwagę scenariusz, w którym zdobycze terytorialne Sił Zbrojnych Ukrainy będą tak duże i szybkie, że cała rosyjska obrona, wszystkie siły posypią się jak domino. Udana ofensywa Ukraińców w obwodzie charkowskim zmienia coś fundamentalnie? Konrad Muzyka już sprawiła, że Rosjanie przez najbliższe pół roku tracą zdolność prowadzenia ofensywy wszędzie na Ukrainie, oprócz obwodu chersońskiego. Dlaczego? Ze względu na bardzo duże straty sprzętu. Sprzętu, a nie ludzi? Oczywiście komponent ludzki jest bardzo istotny, ale 20 piechurów jest o wiele łatwiej zastąpić niż 20 czołgów. Jeśli chodzi o sprzęt, to nawet to, co jest utrzymywane w bazach uzbrojenia po rosyjskiej stronie granicy przy Ukrainie, nie będzie w stanie zastąpić jednostek utraconych w czasie ucieczki z obwodu charkowskiego. Szacunki mówią, że w ciągu ostatnich 2 tygodni Rosjanie stracili 3,5 brygady zmechanizowanej sprzętu, to dziesiątki, jeśli nie setki wozów opancerzonych, czołgów, wozy logistyki, artyleria. A co również ważne, stracili także składy amunicji. Bo Ukraińcy je wysadzali w powietrze HIMARS-ami? Rosjanie już wcześniej mieli problem z zaopatrzeniem swoich wojsk w amunicję, zwłaszcza w okolicach Chersonia, gdzie właśnie ukraińskie HIMARS Y były bardzo aktywne. Z kolei w obwodzie charkowskim HIMARS Y były mniej aktywne, ale za to gdy Rosjanie stamtąd uciekali, to zostawili po sobie składy amunicji i wiele sprzętu. Teraz będą one służyć Ukraińcom. Są to naprawdę znaczne ilości amunicji, bardzo potrzebnej wojskom Ukrainy, ale też Rosji. Rosjanie nie będą w stanie szybko uzupełnić tych strat. Ale te straty to nie wszystko. Inną kwestią, już na poziomie operacyjno-strategicznym, jest to, że zostało wyeliminowane zagrożenie na kierunku Słowiańsk-Kramatorsk. Z Izium oraz Siwerska Rosjanie od miesięcy próbowali się przebić przez ukraińskie pozycje. Bez rezultatów. Dzięki ukraińskiej ofensywie to zagrożenie zostało całkowicie wyeliminowane. Ukraińcy również przeprawili się przez rzekę Doniec na północ od Słowiańska i teraz zagrażają miastu Liman. Pozycje na linii Izium-Liman oznaczają, że wojska ukraińskie stoją przed wejściem do obwodu ługańskiego. Szef MON Ukrainy Ołeksij Reznikow mówi, że kontrofensywa w obwodzie charkowskim poszła znacznie lepiej niż oczekiwano. Faktycznie? Jest to bardzo prawdopodobne. Operacja była zapewne przeprowadzana z założeniem kilku wariantów jej przebiegu. Ostatecznie zrealizował się scenariusz, który był przez ukraińskich dowódców uznawany za mało prawdopodobny, bo bardzo optymistyczny.